10 najpotężniejszych armii w NATO 2025. Miejsce 10. Szwecja. Szwecja stała się członkiem NATO w 2024 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 13,4 miliarda dolarów, czyli nieco ponad 2% PKB. Szwedzka armia składa się z około 24 tysięcy czynnych żołnierzy. Posiada także rezerwistów, którzy liczą 33 tysiące ludzi. Siły paramilitarne wynoszą 25 tysięcy personelu. Łącznie Szwecja posiada 82 tysiące personelu wojskowego. Szwedzka armia posiada różnorodny sprzęt wojskowy, w tym około 120 czołgów STRV-103 oraz STRV-122, będące ulepszoną wersją niemieckiego czołgu Leopard 2A5. Szwedzkie siły powietrzne mają na wyposażeniu 212 samolotów wojskowych, w tym 71 samolotów myśliwskich, takich jak JAS-39 Gripen. Szwecja posiada także 53 śmigłowce. Szwedzkie wojsko ma do dyspozycji 8000 pojazdów bojowych, takich jak bojowy wóz piechoty CV-90 oraz 26 dział samobieżnych, takich jak Archer. Według Global Firepower Szwecja nie posiada wyrzutni rakietowych MLRS. Szwedzka marynarka wojenna ma na wyposażeniu 7 korwet, 5 okrętów podwodnych, 8 niszczycieli min oraz 300 okrętów patrolowych. Miejsce dziewiąte. Kanada. Kanada jest członkiem NATO od 1949 roku, czyli od momentu powstania sojuszu. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 30,5 miliarda dolarów, czyli zaledwie 1,4% PKB. Kanadyjska armia składa się z około 68 tysięcy czynnych żołnierzy. Posiada również rezerwistów, którzy liczą 27 tysięcy ludzi. Siły paramilitarne wynoszą 5,5 tysiąca personelu. Łącznie Kanada posiada 100 500 personelu wojskowego. Kanadyjska armia posiada około 74 czołgi, głównie Leopardy 2A6. Siły powietrzne mają na wyposażeniu 375 samolotów wojskowych, w tym 65 samolotów myśliwskich. Kanada posiada także 143 śmigłowce wojskowe. Kanadyjskie wojsko ma do dyspozycji 18 tysięcy pojazdów opancerzonych. Ponadto nie posiada dział samobieżnych i wyrzutni rakietowych MLRS. Kanadyjska marynarka wojenna ma na wyposażeniu 12 fregat, 4 okręty podwodne oraz 14 okrętów patrolowych.
Miejsce ósme. Hiszpania. Hiszpania jest członkiem NATO od 1982 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 21,2 miliarda dolarów, czyli zaledwie 1,3% PKB. Liczba żołnierzy w czynnej służbie wynosi około 133 tysiące osób oraz 15 tysięcy rezerwistów. Hiszpania posiada formacje paramilitarne liczącą 78 tysięcy personelu. Łącznie armia hiszpańska ma w służbie 226 tysięcy personelu wojskowego. Hiszpańskie siły zbrojne posiadają 327 czołgów, w tym Leopardy 2A6 i 2A4. Siły powietrzne mają na wyposażeniu 513 samolotów wojskowych, w tym 140 samolotów myśliwskich oraz 12 samolotów szturmowych. Hiszpania posiada także 121 śmigłowców wojskowych oraz 17 śmigłowców szturmowych. Hiszpańskie wojsko ma do dyspozycji ponad 15 tysięcy pojazdów opancerzonych, 96 dział samobieżnych oraz 140 dział holowanych. Hiszpania nie posiada wyrzutni rakietowych MLRS. Ponadto ma do dyspozycji 3 baterie systemu Patriot oraz 8 baterii krótkiego i średniego zasięgu NASAMS. Hiszpańska marynarka wojenna jest wyposażona w 11 fregat, 3 okręty podwodne, 6 niszczycieli min oraz 23 okręty patrolowe. Miejsce siódme. Polska. Polska jest członkiem NATO od 1999 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 34,9 miliarda dolarów, czyli rekordowe 4,1% PKB. W polskiej armii służy obecnie 202 tysiące czynnych żołnierzy oraz 350 tysięcy w rezerwie. Ponadto polska armia posiada siły paramilitarne, które liczą 50 tysięcy personelu. Łącznie polska armia ma w służbie 602 tysiące personelu wojskowego. Wojska lądowe posiadają 612 czołgów, w tym najnowsze M1A2 Abrams i K2 Black Panther. Polskie siły powietrzne mają na wyposażeniu 468 samolotów wojskowych, w tym 59 samolotów myśliwskich i 34 samoloty szturmowe. Polska posiada także 215 śmigłowców wojskowych oraz 30 śmigłowców szturmowych. Na wyposażeniu wojsk lądowych jest ponad 14 tysięcy pojazdów opancerzonych, w tym KTO Rosomak i BWP Borsuk. Polska posiada 525 dział samobieżnych, w tym AHS Krab oraz K9 Thunder. Ponadto na wyposażeniu ma 211 wyrzutni rakietowych, w tym K-239 Chunmoo i HIMARS. Polska marynarka wojenna jest wyposażona W dwie fregaty, dwie korwety, jeden okręt podwodny, trzy niszczyciele min i trzy okręty patrolowe. Miejsce szóste. Niemcy. Niemcy jako RFN są członkiem NATO od 1955 roku, natomiast jako całość od 1990 roku po zjednoczeniu Niemiec. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 97,6 miliarda dolarów, czyli nieco ponad 2,1% PKB. Niemiecka armia, znana jako Bundeswehra, składa się z 181 tysięcy czynnych żołnierzy oraz 34 tysięcy rezerwistów. Niemcy nie posiadają sił paramilitarnych. Łącznie armia niemiecka ma w służbie 215 tysięcy personelu wojskowego. Niemcy posiadają różnorodny sprzęt wojskowy, który obejmuje 295 czołgów Leopard 2, w tym 18 najnowszych modeli Leoparda 2A8. Niemiecka Luftwaffe ma na wyposażeniu 618 samolotów wojskowych, w tym 133 samoloty myśliwskie oraz 76 samolotów szturmowych. Niemcy posiadają także 318 śmigłowców wojskowych i 55 śmigłowców szturmowych. Bundeswehra ma do dyspozycji ponad 79 tysięcy pojazdów opancerzonych, takich jak Marder, Puma czy Boxer. Na wyposażeniu niemieckiej armii znajdują się 134 działa samobieżne, Panzerhaubitze 2000, a także 33 wyrzutnie rakietowe M270 MLRS. Bundeswehra ma do dyspozycji 90 samobieżnych zestawów przeciwlotniczych Gepard oraz 9 baterii systemu Patriot. Marynarka wojenna Deutsche Marine posiada 12 fregat rakietowych, 5 korwet, 6 okrętów podwodnych oraz 12 niszczycieli min. Miejsce piąte. Francja. Francja jest członkiem NATO od 1949 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 64,2 miliarda dolarów, czyli 2% PKB. Francuska armia liczy około 200 tysięcy czynnych żołnierzy oraz 26 tysięcy w rezerwie. Ponadto Francja posiada siły paramilitarne, Żandarmerię Narodową oraz Gwardię Narodową, które łącznie liczą 150 tysięcy personelu. Łącznie francuska armia ma w służbie 376 tysięcy personelu wojskowego. Francja posiada 222 czołgi, w tym czołgi Leclerc. Francuskie siły powietrzne mają na wyposażeniu 972 samoloty wojskowe, w tym 224 samoloty myśliwskie, takie jak Dassault Rafale. Francja posiada także 447 śmigłowców wojskowych oraz 69 śmigłowców szturmowych. Francuskie wojsko ma do dyspozycji ponad 85 tysięcy pojazdów opancerzonych, i 96 dział samobieżnych, takich jak armatohaubice Cezar. Francja posiada także zaledwie 9 wyrzutni rakietowych. Francuska marynarka wojenna jest wyposażona w jeden lotniskowiec, 10 niszczycieli, 11 fregat, 9 okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Francja jest również mocarstwem nuklearnym i posiada około 300 głowic jądrowych. Miejsce czwarte. Włochy. Włochy są członkiem NATO od 1949 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 34,4 miliarda dolarów, czyli 1,5% PKB. Włoska armia składa się z około 165 tysięcy czynnych żołnierzy i 19 tysięcy rezerwistów. Ponadto Włochy posiadają siły paramilitarne, Korpus Karabinierów, odpowiednik żandarmerii wojskowej. Służy w nim 105 tysięcy ludzi. Łącznie armia włoska ma w służbie 289 tysięcy personelu wojskowego. Włochy posiadają różnorodny sprzęt wojskowy, w tym 200 czołgów, takich jak Leopard 2 oraz Ariete. Włoskie siły powietrzne mają na wyposażeniu 800 samolotów wojskowych, w tym 90 samolotów myśliwskich i 67 samolotów szturmowych. Włochy posiadają także 402 śmigłowce wojskowe oraz 57 śmigłowców szturmowych. Włoskie wojsko ma do dyspozycji 62 tysiące pojazdów opancerzonych, 64 działa samobieżne oraz 108 dział holowanych. Włochy posiadają także 21 wyrzutni rakietowych MLRS. Włoska marynarka wojenna jest wyposażona w 2 lotniskowce, 4 niszczyciele, 13 fregat, 8 okrętów podwodnych oraz liczne jednostki patrolowe. Miejsce trzecie. Turcja. Turcja jest członkiem NATO od 1952 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 22,7 miliarda dolarów, czyli 1,5% PKB. Armia turecka liczy 355 tysięcy czynnych żołnierzy oraz 378 tysięcy w rezerwie. Ponadto Turcja posiada siły paramilitarne, które liczą 150 tysięcy personelu. Łącznie turecka armia ma w służbie 883 tysiące personelu wojskowego. Turcja posiada różnorodny sprzęt wojskowy. Armia turecka korzysta głównie z czołgów takich jak Leopard 2A4 i Leopard 2A6, a w przyszłości własnego czołgu Altay. Tureckie siły powietrzne mają na wyposażeniu ponad 1000 samolotów wojskowych, w tym 205 samolotów myśliwskich. Natomiast nie posiada samolotów szturmowych. Turcja ma na wyposażeniu 502 śmigłowce oraz 110 śmigłowców szturmowych.
Tureckie wojsko ma do dyspozycji 55 tysięcy pojazdów opancerzonych, ponad 1000 dział samobieżnych oraz 1700 dział holowanych. Turcja posiada także 286 jednostek wyrzutni rakietowych MLRS. Turecka marynarka wojenna jest wyposażona w 16 fregat, 9 korwet, 12 okrętów podwodnych, 34 okręty patrolowe oraz 11 okrętów do zwalczania min. Miejsce drugie. Wielka Brytania. Wielka Brytania jest członkiem NATO od 1949 roku. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 82,1 miliarda dolarów, czyli 2,3% PKB. Liczebność brytyjskiej armii, zwanej jako British Army, wynosi 185 tysięcy czynnych żołnierzy oraz 924 tysiące rezerwistów. Ponadto Wielka Brytania nie posiada sił paramilitarnych. Łącznie brytyjska armia ma w służbie 1 109 000 personelu wojskowego. Brytyjska armia posiada 213 czołgów Challenger 2. Brytyjskie siły powietrzne mają na wyposażeniu 664 samoloty wojskowe, w tym 120 samolotów myśliwskich, takich jak F-35 i 29 samolotów szturmowych. Wielka Brytania posiada także 276 śmigłowców wojskowych oraz 52 śmigłowce szturmowe. Brytyjskie wojsko ma do dyspozycji ponad 27 tysięcy pojazdów opancerzonych, 71 dział samobieżnych oraz 126 dział holowanych. Wielka Brytania posiada także 41 wyrzutni rakietowych MLRS. Brytyjska marynarka wojenna jest wyposażona w 2 lotniskowce, 6 niszczycieli, 11 fregat, 10 okrętów podwodnych, w tym atomowe okręty podwodne typu Astute oraz Vanguard oraz liczne jednostki patrolowe. Wielka Brytania jest również mocarstwem nuklearnym i posiada 225 głowic jądrowych. Miejsce pierwsze. USA. Stany Zjednoczone są członkiem NATO od 1949 roku. USA jest największym światowym wydawcą na cele obronne. Wydatki na armię w 2024 roku wynosiły około 967,7 miliarda dolarów, czyli prawie 3,4% PKB. Armia USA liczy 1 328 000 czynnych żołnierzy oraz 800 tysięcy w rezerwie. Nie posiadają natomiast sił paramilitarnych. Łącznie Armia Stanów Zjednoczonych ma w służbie 2 128 000 personelu wojskowego. USA posiada zaawansowany i różnorodny sprzęt wojskowy, w tym 4600 czołgów, z czego 1000 to czołgi Abrams. Siły powietrzne USA mają na wyposażeniu 13 200 samolotów wojskowych, w tym 1854 samoloty myśliwskie i 896 samolotów szturmowych. Stany Zjednoczone posiadają także 5730 śmigłowców wojskowych oraz 1000 śmigłowców szturmowych. Wojsko USA ma do dyspozycji ponad 360 tysięcy pojazdów opancerzonych, 1600 dział samobieżnych oraz 1260 dział holowanych. USA posiada także 694 wyrzutnie rakietowe MLRS. Marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych jest wyposażona w 11 lotniskowców, 75 niszczycieli, 23 korwety oraz 64 okręty podwodne, w tym okręty typu Ohio oraz Virginia. USA jest oczywiście mocarstwem nuklearnym i w swoim arsenale posiada ponad 5500 głowic jądrowych.